dziesiąty listopad. szesnasta siedemnaście. O, Karl.
Pogubiłem się, Karl. Chciałem zapewnić wszystkim pokój, ale wszystko, czego dotknę, zamienia się w pył. Nie wiem już, co powinienem zrobić. Wszystkie rozwiązania są marne. Nieważne, które wybiorę, i tak poleje się krew. Co mam teraz zrobić, Karl? Zabijają nas. Nie chcę odpowiadać przemocą na przemoc, ale jaki niby mam wybór? Co mam teraz zrobić, Karl? Powiedz mi, co mam zrobić?
O, w dupę. Ten syn jego. Od tego Karla. Dobra, jest Markus. Co, wysadzi to? Dobra.
Podobno nie chcą ryzykować z defektami, więc wyłapują naszych i zsyłają ich do centrum zwrotów, do utylizacji. Za kilka godzin zostaniemy już tylko my.
Ilu naszych przetrwało atak?
Kilkuset? Może więcej, licząc tych, co chowają się w mieście. Gdybyś nie odpalił bomby, wszyscy byśmy zginęli.
Jak twoje systemy?
W porządku.
No i dobrze.
Kula nie przebiła biokomponentów. Mogłeś zginąć, kiedy próbowałeś mnie ratować. Musisz przede wszystkim myśleć o naszych. Tylko to się liczy. Za kilka godzin będzie po wszystkim. Albo zmienimy ten świat, albo zostaniemy zniszczeni. Musisz dokonać wyboru, Markus. Ale cokolwiek zdecydujesz, będziemy z tobą. Kocham cię, Markus.
Dobra, porozglądajmy się. Okej.
Gdyby nie ty, byłoby po mnie. Dzięki tobie może zobaczę, jak odzyskujemy wolność. Nie zawsze się ze sobą zgadzamy, ale wiem, że walczymy o tę samą sprawę. Cokolwiek zdecydujesz, jestem z tobą, Markus.
Okej. Poparcie jest. Dobra, gdzie jest Kara? I Connor.
Tam coś jest. Connor?
To moja wina. Ludziom udało się namierzyć Jericho. Byłem głupi. Wykorzystali mnie. Przepraszam, Markus. Zrozumiem, jeśli mi nie zaufasz.
Jesteś jednym z nas. Twoje miejsce jest przy nas.
W fabryce CyberLife są tysiące androidów. Jeśli je przebudzimy, dołączą do nas i zapewnią nam przewagę.
Connor, przecież nie dostaniesz się do wieży CyberLife. To by było samobójstwo.
Ufają mi. Więc mnie wpuszczą. Jeśli ktokolwiek ma szansę tam przeniknąć, to ja.
Zabiją cię, jak tam pójdziesz.
To bardzo możliwe. Ale statystyka daje mi niezerową szansę, że zdarzy mi się coś nieprawdopodobnego.
Bądź ostrożny.
O kurczę. Dobra, to teraz jeszcze trzeba z tą Karą porozmawiać.
Myślałem, że przy nas będziecie bezpieczne. Myliłem się. Musicie opuścić miasto, póki się da.
Zabranie stąd Alice jest najważniejsze. Złapiemy ostatni autobus. Może uda nam się przekroczyć granicę. Markus, uratuj nas wszystkich.
No, ale to się wszystko potoczyło, kurde.
Ludzie postanowili, że nas wymordują.
No niestety.
Nasi bracia czekają w tej chwili w obozach na unicestwienie. Najwyższy czas dokonać wyboru, który może nawet zdecydować o losie naszych braci.
Kurczę, co tu zrobić, nie? To jest obojętność, opinia publiczna. Jeszcze jedna demonstracja. Spróbować.
Dobrze wiem. Wiem, że kipicie gniewem. Wiem, że pragniecie odwetu. Ale zapewniam, że przemoc nie jest tu rozwiązaniem. Dlatego spokojnie powiemy im, że żądamy równości. Jeśli mają choć trochę godności, posłuchają. A jak nie, inni zajmą nasze miejsca i będą walczyć dalej. Jesteście gotowi pójść za mną?
W początku się to chciało jakoś pokojowo rozwiązać, no. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.